Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z A T V Quad Otwock. Słuchajcie, dzisiaj mamy do zaprezentowania pierwszy w Polsce, a może i na świecie, bo nie widziałem zresztą, żeby ktoś do Overlanda relokator wkładał. Ale w każdym bądź razie mamy relokator założony na Overlandzie i uwaga, z owiewką, która jest tutaj z przodu. Jest tam też e, tysiączka w wersji Camo, która ma też owiewkę, bo klient chciał, żebyśmy mu doposażyli w, w taką owiewkę. E, więc zobaczcie tutaj teraz tysiąca Overlanda z relokacją. Sama relokacja bez snorkli, bo klient jeździ bardziej turystycznie, ale chciał mieć chłodnicę na górze. E, no gdzieś tam mówi, że przez wodę czasami przejeżdża, więc no, obawia się o tą chłodnicę i żeby nie zalepić błotem. No zawsze jakaś kontrola do tych, do tej temperatury, prawda? E, także zobaczcie teraz, jak tutaj jest zrobione. Standardowo to relokacja tutaj u nas nieraz montowana była, no to każdy kojarzy chyba ten, ten, tę wersję tej, tej firmy Rival, model regulowany, można sobie regulować kąty i tak dalej. Zobaczcie, jak to jest na styk tutaj ładnie zrobione, także wszystko ładnie pasuje, nigdzie nie dotyka. Zaraz odpalimy zresztą. Patrz, wyk. Nie ma szansy, nawet jakbyście uderzyli tak mocno kierownicą, to nie jest w stanie w ogóle do, dojechać do obudowy. Także jest zaprojektowane to dosyć fajnie. Jak ktoś nie ma tych owiewek, to troszkę możemy cofnąć tę relokacji, relokację, a jak ktoś ma owiewkę, no to troszkę wypychamy. Nawet zobaczcie, równo ze zderzakiem się zgrała e, obudowa e, chłodnicy. Można oczywiście jeszcze wyregulować. To jest na, e, na, na najniższym punkcie, czyli możemy do góry dać, czyli jeszcze będzie mniejsza szansa na uderzenie, więc można wtedy poprowadzić tu kominy jeszcze snorkle. No ale y, musi być w takim razie wtedy w pionie. Na takiej pozycji, y, jak ktoś chce, to sama relokacja. Y, także jeśli jesteście zainteresowani doposażeniem swoich sprzętów, no to zapraszamy do nas. Y, tak jak widzicie, da radę Overlandowi zrobić re-, relokację. No i zrobić z niego chyba full na full, także no już chyba nie da się, no nie da się, no da się jeszcze coś tam dołożyć, jakieś kanisterki może, ale klient jeszcze sobie zażyczył grzane kanapy, grzane manetki, w ogóle też świetne, polecam grzane manetki X A T V, super sprawa. Zobaczcie, jak się uruchamiają. E, trzymasz długo i jest teraz ten mocny tryb i on miga. Jak się zagrzeje, to wtedy świeci już na stale, później zmienia na pięćdziesiąt procent mocy na niebieski i tak później trzyma Wam tą moc. Tutaj możecie już ręcznie zmienić i zielony dziesięć procent mocy. Macie z grzanym kciukiem, także świetna, świetna opcja. No i zobaczcie też od góry, jak to wszystko wygląda, że to nie koliduje Wam z niczym.
Da się? Da się. Także zapraszamy osoby zainteresowane do montażu dodatków u nas. No i zobaczcie, jaka pie-, piękna ta C F K jest. Naprawdę Overland to jest kot. Także zapraszamy do zakupu akcesoriów, montażu u nas. No zakupów oczywiście quadów, więc jak chcecie, to możemy Wam taką od razu na starcie wyposażyć. Trzymajcie się, cześć, hej.